I słuchajcie, co jest ważne. W przypadku wody, płynów, soków zawsze płyn do azotu. W przypadku tłuszczy tłuszcz do azotu. Czyli wlewamy olej dyniowy, on będzie dawał fajny kolor i też aromat. Znacie, wiecie, jak pachnie olej dyniowy? Pestek dyni?
Tak, wiem.
I patrzcie.
Nie podoba się.
Ma pan te lody musztardowe jeszcze? No taką wkładkę do tego mogę dać.
Tu są jeszcze. Można?
Już ci daję. I zobaczcie. Mamy piasek. I na przykład teraz dajmy na to, zamawiamy sobie carpaccio. Tak? Normalnie polewamy je olejem z dyni, czy z trufli, czy z czegoś. A w tym momencie możemy dać piasek. I dzięki temu też jest to taka fajna mgiełka.